Generałowie, marszałkowie, wielcy strategzy, taktycy, miłośnicy gier strategicznych, witajcie. Mamy do czynienia dzisiaj z nową grą strategiczną, mianowicie Worlds of Magic, czyli Światy Magii. Wziąłem sobie do pomocy no, niebagatelną siłę w postaci pana Mateusza, który jest jednym z twórców tejże, tejże gry.
Witam.
No i żeby wam za dużo na początku nie, nie zabierać czasu, tylko powiem, że to jest taka gra, w której trzeba dbać zarówno o ekonomię, dbać o czary, dbać o rozwój miasta, dbać o, o rozwój sił zbrojnych, tymi swoimi wojskami próbować podbić miasto, co jest bardzo korzystne, no i tak dalej, i tak dalej.
Jak najbardziej.
Ale pewnie jesteście ciekawi, jak to wygląda na początku, więc wybierzemy sobie co najpierw.
Najpierw wybierzemy świat, na jakim będziemy grać.
Świetnie, proszę bardzo.
Mamy tutaj aż siedem różnych sfer, planów. Każdy jest nieco inny, różni się.
Mhm.
Podstawowy, czyli pierwotny plan to jest taki standardowy, ta standardowa ziemia.
Mhm. Wszystkie te, te, te plany są opisane, jakie mają cechy. Wybierzmy co? Wybierzmy pierwotny.
Pierwotny. Możemy też jeszcze ustawić inne opcje typu ilość eksplorowalnych lokacji, surowców i neutralnych miast, które można podbić, ale też przed którymi trzeba się bronić.
W porządku, i jedźmy.
Teraz mamy do wyboru rasę.
No, spróbujmy coś blisko ludzi, żeby... żeby nie...
No mamy tutaj osiem ras, a mamy jedną rasę ludzi, czyli dostojnych.
O, bardzo proszę, bardzo lubię być dostojny. Niech pan to <laughs> z łaski swojej czy dostojny.
I teraz mamy największy chyba stopień możliwości rozwoju konfiguracji, czyli naszego głównego bohatera, naszego czarnoksiężnika. To jest jak gdyby postać, którą się wcielamy.
Mhm.
Jest to potężny mag, który potrafi rzucać czary, zarówno na poziomie taktycznym, czyli podczas bitew, jak i
Świetnie. Tak, strategiczny.
strategicznym, tak, na mapie.
Wybierzmy Merlina. Znamy go, na pewno jest potężny, a poza tym jest pewnie dostojny.
Jest dostojny.
Jest.
Jest dostojny, zna on się na magii życia, na magii ochrony, ale także na magii destrukcji, więc jest, można powiedzieć, dość uniwersalny. Też oczywiście mamy tutaj bardzo duży, dużo, dużą ilość czarów. Łącznie w grze jest czterysta czarów, więc to jest naprawdę
No, no, potężny bagaż.
potężny, potężny, potężne możliwości. Możemy brać tak, z czarów magii życia. To na pewno klasycznie, czyli leczenie.
Mhm. Wydaje mi się, że ten czar będzie do, dobre plony, tak.
Dobre plony. Tak.
No świetnie.
Błogosławieństwo to przydatny czar w czasie, w czasie bitwy i na przykład błogosławienie broni.
Świetnie.
Do tego mamy y, czary obrony i czary ofensywne. Tutaj proponuję jakiś taki podstawowy czar, który zadaje obrażenia, na przykład, nie wiem, płonąca strzała albo kwasowa, którą...
I myślę, że jedna i druga się przyda.
Proszę bardzo.
Eee, I może te drgawki? No zobaczmy nasze pierwsze miasto.
Więc tak, tutaj mamy przycisk, w którym możemy budować i na pewno trzeba by zbudować śpichlerz, bo jednak bez żywności mamy kłopoty.
Tak, żywność to, pod, żywność to podstawa.
Wychodzimy, tu mamy opis jednostek, każemy im się na razie ufortyfikować i,
Możemy wybrać czar, który będziemy badać.
i możemy wybrać czary. Nie bardzo wiem, jeśli wezmę błyskawicę i będę ją chciał wynaleźć, czy ta błyskawica, jakie ona czyni szkody.
Można
O, proszę po- pokazać.
kliknąć tutaj i mamy wszystkie dokładne informacje podane. Czyli w tym wypadku koszt rzucenia czaru to piętnaście, zadaje cztery ka sześć obrażeń od elektryczności, czyli rzut czterema kostkami sześciościennymi.
No tego właśnie nie rozumiem. Tutaj mamy, premia jest, co to jest jeden D sześć od elektryczności P T? Co to, co to znaczy?
W tym wypadku to jest, że za każdą infuzję, czyli jak gdyby wzmocnienie czaru, dodajemy jeszcze dodatkowe jeden D sześć, czyli jedną kostkę sześciościenną obrażeń od elektryczności i zwiększamy poziom trudności czaru, czyli im większy poziom trudności, tym ciężej przeciwnikowi ten czar.
Mhm. Ja rozumiem. Panie Mateuszu, przegrałem w tej grze, no tam już nie wiem, sto kilkadziesiąt tur i ani razu nie miałem kostki w ręce. To kto ją rzuca i dlaczego, no?
No, komputer.
Komputer rzuca, czyli robi coś poza moimi plecami.
No, wszystko jest, wszystko można zobaczyć w, w, w logu.
A jeśli on jest, ten komputer oczywiście, zwolennikiem mojego przeciwnika, to mam przechlapane, tak?
No, komputer jak gdyby nie ma, nie, nie, nie ma żadnych.
Nie?
Um,
Tak? To ja zaraz panu pokażę tam w środku gry. Na przykład stoi wieża niewinnie wyglądająca. No wchodzę do środka, no to jakimiś tam niezbyt dużymi siłami, a tam jakaś olbrzymia ilość potwornych potworów. No co, co komputer? A, a nie mógłby tam dać jednego? No dobrze, przejdźmy dalej. Na razie wiemy, że ktoś jeszcze decyduje poza nami, rzucając kostką i, i zwiększając lub zmniejszając prawdopodobieństwo siły czaru. Tak?
Tak.
No więc dobrze.
Tak, wybierzmy w takim razie czar do, do, do badania najpierw.
Wybierzmy czar do badania. Tu sobie... Aha, no to co? Ta, ta błyskawica, ona jest z drugiego poziomu. To może będzie długo będziemy, to może oślepiający blask, bo jest z, z pierwszego, albo nie, oślepiający blask jest w porządku. Tak on się nam, tak on się nam zanotował.
Bardzo szybko się...
Tutaj wychodzimy i tu widzimy, że wszystko zostało zrobione, ponieważ bardzo mądrze e, twórcy tej gry wymyślili, że jeśli wszystko już zrobiłem, to e, dają mi znać, że mogę zmienić turę. I na tym poprzestaniemy, ponieważ widzimy, jak ta gra się zaczyna. I może przejdźmy do następnego etapu, gdzie jestem już bardziej rozwinięty i silniejszy.
Jasne.
Dobrze?
Oczywiście.
O! Jeszcze jakiś.
Ale jak diabeł z pudełka, proszę pana, nie było go w ogóle widać. Skąd on się tam z tej mgły się zjawił?
On
No to szybko przechodzimy do następnej tury.
następnej tury.
I pyk. I tu jest tak, od dwa do jedenastu razy cztery. To znowu ta tajemnicza kostka coś tutaj ma wspólnego? Ja myślę, że to jest pana wina.
Tutaj.
To pan tutaj przyłożył rękę. No jak to jest możliwe? No?